Języku SQL. W plikach państwa, języki i użytkownicy zawarte są informacje o 40 największych państwach świata, językach świata i ich użytkownikach. Pierwszy wiersz w każdym z plików jest wierszem nagłówkowym i zawiera nazwy pól. Dane w każdym wierszu oddzielone są znakami tabulacji. W pliku języki każdy wiersz pliku zawiera informacje o danym języku. Język, nazwa języka, rodzina, przynależność języka do rodziny językowej lub określenie język izolowany, jeśli języka nie da się przypisać do żadnej ze znanych rodzin językowych. Więc tu mamy języki, tu mamy rodzinę i teraz mamy utworzyć zestawienie, które dla każdej rodziny językowej podaje, ile języków do niej należy. Mamy posortować to zestawienie nierosnąco według liczby języków. Więc możemy sobie napisać w SQL takie polecenia, które po pierwsze pogrupują tą tabelkę według rodziny, czyli będę miała tu na przykład dwa razy się powtarza ta sama rodzina, a my pogrupujemy, żeby w danej rodzinie policzyć, ile jest języków. To już robiliśmy w poprzednich filmach, więc pogrupuję według tego pola rodzina i policzę, count policzę, wyświetlę tutaj kolumnę, która będzie liczbą języków. Wyświetlę też, jaka to jest pole rodzina z tabelki języki. Ta tabelka języki wygląda tak. To jest tabelka, która była dołączona do matury i po wykonaniu tej kwerendy w SQL otrzymuję Ile dla danego języka i dla danej rodziny, ile jest języków. Ta tabelka jest jeszcze nieposortowana. Mam ją posortować nie rosnąco, czyli od tej największej liczby do najmniejszej. I mogę to zrobić tutaj, wykonując to, otrzymałam taką tabelkę. Mogę ją nazwać tabelka na przykład X i do tej tabelki zastosować nową kwerendę. Czyli napisać sobie prosty program, który wyświetli, bo to był pierwszy program, a drugi uporządkuje. I drugi bardzo prosty program, który tą tabelkę X uporządkuje według pola liczba języków malejąco i wyświetli wszystko, co w tej tabelce jest. I to jest rozwiązanie. Rozwiązanie może się składać też z dwóch prostych programików, które w efekcie dadzą wynik.